No cześć, cześć, z tej strony scrapKarolka i dzisiaj stworzymy album, mini album e, na podstawie tutorialu Joanny Ryby. E, stworzyła ona ten tutorial specjalnie dla Hoplandii. Jest to e, taki pewien rodzaj zabawy, w którym e, można się pokazać, e, stworzyć e, swoją pracę, e, inspirując się na innej. E, w tym roku, na wiosnę właśnie, mamy dwudziestu jeden skraperów. Tak, skraperów, ponieważ mamy jednego rodzynka w, w tej ekipie i postanowiłam właśnie, że odtworzę kilka, kilka projektów, między innymi ten. Mój albumik powstanie z kolekcji papierów Sweet Ballet od Scrapboys. Chłopaki robią dobrą robotę, wyszły kolejne ich cudowne kolekcje, między innymi ta dla cudownej małej księżniczki. Nawet zostanie podarowany prawdopodobnie na urodzinki małej królewny. Cały album będą zdobić róże, cekiny, będzie shaker na okładce z przodu i będzie, będą w nim mikrokulki, właśnie parę cekinków i dodatki z kolekcji do wycinania. Właśnie widzicie, jak tworzę grzbiet do naszego albumu. Jest on obity płótnem introligatorskim o podbiciu papierowym. Nasz grzbiet będzie miał cztery i pół centymetra na dziewięć centymetrów. Ścinamy narożniki, aby te skrzydełka, które nam powstaną, lepiej, lepiej nam było przykleić właśnie do tektury introligatorskiej. Bardzo to ułatwia sprawę, natomiast musicie pamiętać, aby w rogach zostawić około milimetr, półtorej właśnie tego płótna, aby gdzieś tam nam nie wystawały te rogi tektury introligatorskiej. I zaklejamy całość. Pamiętajcie również, że jeśli kleimy, to należy klej również nałożyć w te rowki pomiędzy nasz, naszymi tekturami introligatorskimi, aby tam nie dostało się żadne powietrze. Należy tam też wprowadzić nieco kleju. Tutaj dobrze jest poświęcić troszkę więcej czasu. Pamiętajcie, że baza do jakiegokolwiek albumu, nieważne czy to jest malutki album, czy naprawdę duży projekt, najważniejsza w tym wszystkim jest baza. Należy dobrze wszystko podociskać, należy kością introligatorską również podociskać, podoklejać, aby pęcherzyki powietrza wydobyły się stamtąd i żeby cała powierzchnia naszego, naszej, naszego płótna introligatorskiego przykleiła się właśnie do tej tektury. Jak widzicie, aby być na sto procent pewnym, ja dodatkowo rozsmarowywuję po całej długości tego każdego skrzydełka ten klej, abym miała pewność, że nic nam nie odejdzie i nie odklei się. Teraz każdy indywidualnie powinien sprawdzić, jakie wymiary ma jego grzbiet. Wszystko to jest zależne od tego, jaką, jakie odstępy robimy pomiędzy naszymi tekturami introligatorskimi. Dodatkowo dochodzą kolejne warstwy w formie właśnie tego płótna introligatorskiego, którymi obiliśmy tą tekturkę. Dlatego warto jest sobie posprawdzać dodatkowo. Lubi nam dojść jeden, może dwa milimetry właśnie do wymiaru początkowego. W tym momencie należy również zwrócić i przyłożyć dużą wagę do tego, aby ten klej był dobrze roztarty i aby ta, ta kartka nasza z, z papieru skrapowego została dobrze przyklejona do naszego grzbietu, ponieważ jak wiecie, album otwierany, zamykany, ten e, cały grzbiet nasz będzie pracował i aby tam dobrze wszystko, mm, wszystko przylegało. Jak widzicie, ja tutaj dość e, solidnie to dociskam, wygładzam, abym miała pewność. Bardzo ważną informacją dla Was jest również to, że na tym etapie naszego klejenia nie powinniśmy od razu zginać całkowicie naszych, naszego grzbietu. Powinien on troszkę odleżeć, przeschnąć, aby tamte kartki zdążyły ze sobą się połączyć, ponieważ jeżeli my zaczniemy już nim pracować, to automatycznie ta nasza kartka przy świeżym kleju może się przesuwać. Teraz nasze strony okładkowe podkleimy na papierze o gramaturze dwieście pięćdziesiąt, aby, yy, aby je wzmocnić i żeby one były stabilniejsze.
Teraz możemy wrócić do naszego grzbietu i do naszego mocowania naszych zawiasów, tak to nazwijmy, na których będą się trzymać nasze strony. Nasz mniejszy kawałek ma wymiary sześć przecinek jeden centymetra na sześć przecinek dwa centymetra. Jego bigowanie jest na dwa przecinek osiem centymetra i trzy przecinek trzy centymetra. Natomiast większy kawałek ma wymiary osiem przecinek dwa na sześć przecinek dwa centymetra i bigowanie mamy na dwa przecinek osiem i pięć i pół centymetra. Ten środkowy pas, pasek, który tam mam, jest to taki pasek pomocniczy, aby wkleić równo, y, tą naszą mniejszą karteczkę. Dodatkowo ścięłam nasze rogi, aby było nam lepiej wkleić, y, karty, które będziemy mieć w środku albumu. Teraz wklejamy nasze strony w środku, które będą się znajdować. Każdą będziemy, em, analogicznie przyklejać tak jak pierwszą, więc już teraz nie będę Wam mówić, możecie w spokoju pooglądać.
Teraz zwracam Waszą uwagę na to, że nasz grzbiet jest dość gruby, ponieważ mamy tekturę introligatorską, papier skrapowy plus płótno również dodają swojej grubości. To jest, są to kolejne warstwy, dlatego też podnoszę właśnie ten bok naszej strony na taśmie trzy D. Mam tylko półtorej milimetrową, dlatego też e, daję ją dwukrotnie. Podklejenie tej części strony pozwoli nam uniknąć nieestetycznych załamań i nierówności w stronie.
Teraz tworzymy shakera. Ja mam już wycięte kółka wykrojnikiem mniejszym i większym oraz mam już podklejone kostki dystansowe, aby móc tam wrzucić nasze mikrokulki. Na początku mojej drogi skrapowej lubiłam kostki dystansowe, natomiast teraz naprawdę nie współpracujemy, ale staram się właśnie wykorzystywać możliwie je jak najwięcej, dlatego też właśnie wykorzystałam je tutaj, aby te nasze kuleczki się zmieściły. Dosypiemy jeszcze parę cekinów oraz, aby mieć pewność, dodaję również nieco kleju na te kostki dystansowe.
Teraz zbudujemy sobie kompozycję z dodatków do wycinania oraz z różyczek papierowych. Mój e, początkowy pomysł był taki, że znajdą się trzy różyczki, będą dwie różowe, jedna biała, natomiast szybko się okazało, że te różyczki są za duże, dlatego też zostawiłam tylko dwie różowe, z białych zrezygnowałam. Moja kompozycja powstała tutaj z Wami od razu, nie miałam jej zaplanowanej. W sumie to tak specjalnie nad nią nie myślałam, jak ona ma wyglądać, więc tworzymy ją wspólnie. Tutaj chciałam zwrócić Waszą uwagę na to, że Scrapboys, chłopaki, bardzo fajnie wymyślili grafiki, które są dwustronne, więc możemy dawać nasze kompozycje z której strony chcemy.
Tak więc dotarliśmy do końca naszego wyzwania. Mam nadzieję, że Wam się podobało i serdecznie zapraszam Was na kanał do Joanny Ryby, która również robi piękne prace i można się super zainspirować. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego razu. Pa, pa!